Drodzy diecezjanie, jesteśmy przy końcu lipca, za chwilę będziemy uczestnikami bardzo podniosłych uroczystości. Zbliża się bowiem siedemdziesiąta piąta rocznica wybuchu Powstania Warszawskiego. Chciałbym naprawdę z serca wszystkich Was zaprosić na uroczystości, które będziemy przeżywać także na Pradze. Zapraszam na mszę świętą do katedry praskiej pierwszego sierpnia na godzinę osiemnastą. My najczęściej wszystkie sprawy związane z powstaniem, przebiegiem tego powstania kojarzymy z, z lewobrzeżną częścią Warszawy. Chciałbym przypomnieć, że wszystko to, co działo się na Pradze, miało również duże znaczenie do, dla przebiegu całej batalii Powstania Warszawskiego i chcielibyśmy to wspólnie uczcić, aby pamięć o tej części Powstania Warszawskiego nie zaginęła, ale była w naszej pamięci, w naszych sercach zawsze żywa.